Nasze dzieci tak szybko dorastają. Przeprowadzka tutaj była świetnym pomysłem. Teraz mamy nasze własne miejsce na ziemi, naszą oazę. Cała rodzina przy stole, dokładnie tak jak to sobie wymarzyliśmy. W końcu możemy nazwać to domem.
Dopiero co odebraliśmy klucze do naszego pierwszego mieszkania. To było coś. Dobrze pamiętam, jak planowaliśmy wszystko razem krok po kroku. Kuchnia, salon, sypialnia, łazienka. A dziś właśnie spędziliśmy tu naszą pierwszą noc. W końcu możemy odetchnąć na swoim.
Długo mieszkaliśmy w akademiku, ale w końcu zdecydowaliśmy się wynająć coś razem. Teraz mam jeszcze bliżej, żeby zapytać moje kujonki o pomoc, no i jakoś tak bliżej nam do siebie nawzajem.
Marzenia o nowym życiu zaczynają się w Waszych głowach, a ich realizacja w naszym biurze. Codziennie pomagamy przybliżyć Wam Waszą własną wizję przyszłości. Z nami to prostsze.